Witam Was na kanale FPL FC w podsumowaniu kolejki 26, gdzie znowu udało się zdobyć zieloną strzałkę i wbić tak już dokładnie do top 2K. A przede wszystkim w tym odcinku myślę, że jest ciekawie, bo pomyślałem, że chyba użyję wildcarda. Także no, oglądajcie do końca i zobaczycie wtedy, jaki będzie mój właśnie wildcardowy skład na przyszłe kolejki. Na początku oczywiście tradycyjnie podsumujemy sobie tą kolejkę 26. Punktów łącznie miałem 59, co jest całkiem ok wynikiem, tym bardziej, że właśnie dało mi zieloną strzałkę. Zaczynamy tradycyjnie od bramkarza i wreszcie Ederson nie zawiódł. Do tego zdobył bonusowe punkty i jeszcze punkty za obrony. Łącznie tych punktów ma 9, a był już taki moment w spotkaniu, gdzie myślałem, że Pickford znowu będzie miał więcej punktów, ale ostatecznie Everton stracił bramkę, no i to Ederson ma 9 punktów. Także naprawdę dobry wynik, jedna z gwiazd tego zespołu. W linii obrony Gabriel Schär Estupinian, łącznie 3 punkty, także w ogóle obrona w tym sezonie nie jest jakaś niesamowita. Jest dużo gameweeków właśnie, gdzie te punkty całej obrony oscylują wokół 3, 4, czasami nawet 2. Więc tutaj myślę, że nie ma co się rozwodzić. Definitywnie no, chciałbym tą obronę zmienić. Schär to był zakup na chwilę, nie jest jakiś super. Wcześniej te returny, które miał, no, były po prostu przed momentem zakupu. Teraz już nie ma żadnych tutaj punktów wielkich od niego. No jest Estupiñán, który nagle przestał grać, więc no też jest lipa. Jeżeli chodzi o pomoc, jest Foden, 11 punktów, także naprawdę ok wynik. Do tego Saka, również trzeba go tutaj wyróżnić, bo po raz kolejny 10 punktów, ale już coraz więcej osób go nakupowało, więc takiego skoku rangi dzięki niemu już się tutaj nie dostanie, więc no cóż, po prostu trzeba go mieć tak naprawdę, żeby też z tej rangi nie spać, ale śmieszne oczywiście jest to, jak to wszystko szybko się zmienia, bo wcześniej Saka to był tym właśnie zawodnikiem, którego mógłbym wywalić i chciałbym się go pozbyć ze składu. Nagle zaczął punktować, no i w sumie jest zawodnikiem, którego ze składu wywalić nie można. No i oczywiście Gordon 2 punkty, Hichan 3 punkty i jeszcze w meczu pucharowym doznał kontuzji, więc prawdopodobnie wypadnie na dłuższą chwilę. Już się oficjalnie świeci na aplikacji na pomarańczowo ze 25% szansy na grę. Także transfer totalnie nie wypalił. No i jeżeli chodzi o atak, oczywiście Watkins, Toney i Haaland. Watkins 9 punktów, cały czas dowozi. Jest to chyba najlepiej punktujący zawodnik na ten moment w FPL-u. Także widać, że tutaj jakby chodzi o cały ten consistency. Jest Toney, 2 punkty, no trochę nie tego się spodziewałem, ale okej. No i Haaland punktów 10 na kapitanie, także no były lepsze wybory. Ostatecznie stwierdziłem, że to Haaland będzie najlepszym z nich, No i dobrze, że chociaż tą asystę udało mi się złapać i nie była to taka tragedia. Na ławce Pickford, Palmer, Gusto, Pedro Porro, wszyscy z 0 punktami, no bo albo bez kolejki, no albo z kontuzją, także tak to wygląda. No i teraz czas na ligę. No i w lidze jest o tyle śmieszna sytuacja, że jest ex aequo pierwsze miejsce pomiędzy Michałem Hanyskiem i Janem Pykało, także będę musiał Wam pokazać te składy teraz, że tak powiem, jednocześnie. A de facto na początku sobie zobaczymy na Michała skład, bo jest oczywiście pierwszy. I łącznie zrobił on 3 transfery przed tą kolejką za minus 8 punktów. Kupił Neto, kupił Sakę i kupił Solanki i tak naprawdę spłacił się tylko Saka. No bo Neto i Solanki w tym Game Weeku wypadli dosyć średnio. Też nie wszyscy mu grali, bo widzę, że tutaj miał Bradley'a, który nie miał kolejki i oczywiście tak musiał to zbudować, żeby w ogóle tych zawodników 10 mieć. To się udało, no ale niestety nie wszyscy dowieźli, więc tak wygląda skład. No ale teraz musimy sobie też z kronikarskiego obowiązku zobaczyć skład Janka Pykało, który zrobił 70 punktów, zakupił Baileya, który był dobrym wyborem i ma też Bowena. Także tutaj się naprawdę dużo dzieje. Flekken 0 punktów, bo Brentford tragicznie się zaprezentowało przeciwko West Hamowi. Alex Moreno z minus 1, potem Walker 0, Estupinian 1. W pomocy jeszcze jest Brownhill, który ma minus 2. No ale nagle tutaj przychodzi właśnie z odsieczą głównie Bailey, no i a raczej Bailey, powinien się mówić tak, Leon Bailey. I do tego oczywiście Jarrod Bowen, który tych punktów zrobił 20, no bo zdobył on hat-tricka, także <laughs> naprawdę dużo się tu dzieje, dużo minusowych punktów, dużo tych, że tak powiem, sporych, ładnych wyników. No i ostatecznie dało to 70 punktów, no i awans do góry, więc naprawdę dobra robota. I teraz wiedząc, że niektóre zespoły w kolejce 28 będą miały kolejkę podwójną, a niektóre zespoły w kolejce 29, a raczej większość zespołów nie będzie miała kolejki, i to jak się pod to przygotować. I biorąc pod uwagę też to, że tak naprawdę mój skład jest ok, ale fajnie byłoby go pozmieniać, to stwierdziłem, że to jest dobry moment na wildcarda, bo wildcardując teraz w Game Weeku 27, w Game Weeku 29 powinienem mieć już dwa transfery, że tak powiem, w ręce i będę mógł dwóch zawodników z tych wszystkich, które teraz na przykład sobie wymienię, wyrzucić. Więc stwierdziłem, że to jest naprawdę dobry moment na wildcarda, de facto użycie najmocniejszej zagrywki, jeżeli chodzi właśnie o FPL-a, bo wildcard niesie ze sobą, że tak powiem, największe konsekwencje. Jeżeli chciałbym zrobić wszystkie zmiany, które tutaj sobie przygotowałem, no to kosztowałoby mnie to 32 punkty minusowe. Ale dzięki wildcardowi, no wszystko mogę to zrobić de facto za darmo. Jest jeszcze właśnie kwestia free hita. Wiele osób też doradza, żeby wziąć tego free hita na tą kolejkę 29. Ja nie jestem tego fanem. Raczej wolę użyć free hita wtedy, kiedy będzie szansa większa na, wiecie, podwójne kolejki, na podwójne punkty właśnie przez to, tak? Możecie sobie wtedy ułożyć cały skład zawodników, którzy mają na przykład podwójną kolejkę, co jest fajne. A niekoniecznie na przykład układać skład zawodników, którzy mają jedno spotkanie, no i ono nie jest jakieś super, no bo to się właśnie wydarzy w Game Weeku 29, bo tak naprawdę zagra Drużyny, które mają kolejkę w tym gameweeku 29, to jest Brentford, Luton, Nottingham Forest, Tottenham, Aston Villa, Burnley, Fulham i West Ham. Grają przeciwko sobie oczywiście, więc no nie jest to jakoś super rozwiązanie. Więc stwierdziłem, że warto ułożyć wildcarda, patrząc właśnie w przyszłość, też na przyszłe kolejki, no i właśnie zachowując sobie też trochę transferów w garści, no bo wiemy, że jeżeli macie dwa transfery wolne, użyjecie wildcarda, no to to wam się, że tak powiem, resetuje i to wam przepada, więc to warto pamiętać przy planowaniu. Ale jeżeli chodzi o skład, no to na bramce mamy Flekkena. Budżetowy, myślę, dobry wybór, przede wszystkim w 29 kolejce ma on spotkanie i na ten moment stwierdzam, że Flekken może być naprawdę dobrym wyborem. Czy jeszcze tutaj jakaś zmiana zajdzie? Bardzo prawdopodobne, ale tak jak mówię, wystarczy mi właśnie zawodnik na bramce, który jest za maksimum 4,5 miliona, także tutaj poszedłbym z Flekkenem. Jeżeli chodzi o obronę, no to ja bym sobie na ten moment zostawił Pedro Porro, mimo tego, że on tam jeszcze chyba nie trenuje z zespołem, ale wolę go zostawić, bo on cały czas te kolejki ma i właśnie nie bez przypadku jestem w koszulce Tottenhamu, żeby pokazać właśnie, że ci zawodnicy mogą być dobrym wyborem właśnie na przyszłe kolejki. Więc stwierdzam, że Pedro Porro raczej bym nie transferował. To jest decyzja tak około 70% bym powiedział, bo jeżeli jednak Pedro Porro wytransferuję, to mimo wszystko wezmę kogoś z Tottenhamu. I na przykład to będzie albo Romero, albo Udogie. Więc wciąż zostaniemy w tym samym obrębie, jedynie trochę cena spadnie, bo Pedro Porro kosztuje aż 5,6 miliona. Nie jest to mało. Obok niego oczywiście standardowo klub rywala, czyli Gabriel z Arsenalu. Według mnie wciąż jeden z lepszych pików, tylko 5,1 miliona. Grałem teraz Sheffield, to po pierwsze, no a po drugie warto go mieć na przyszłość. On tej kolejki 29 Game Week akurat nie ma, ale nie potrzebuje tam mieć całego teamu, który będzie grał. Wystarczy mi, nie wiem, 7, 8, 9 zawodników i będę naprawdę zadowolony. No i ostatnim zawodnikiem na obronie to jest Alfie Doughty, czyli tania wersja Trenta Alexandra-Arnolda z Luton i jeszcze na lewej obronie. Powiedzmy, że to tak. Mogę to podsumować, 4,6 miliona. Gra on tam ofensywnie, stara się do przodu wychodzić. No i przede wszystkim w kolejce 28 ma podwójne spotkania, gra z Crystal Palace i z Bournemouth, no a w kolejce 29 nie ma pustej kolejki, czyli gra dalej normalnie mecz z Nottingham Forest, co jest naprawdę dużą zaletą. Linia pomocy na ten moment to Saka, którym już wspominałem, że nie chcę się go pozbywać i tutaj jakby kazus jest taki sam jak w przypadku Gabriela, który kolejki nie ma, potem w kolejce 29, ale jest na tyle dobrym, że nie chce mi się marnować po prostu na niego potem transferu też, więc tutaj jest Saka. Kolejny zawodnik, to jest jeszcze kwestia, która też się trochę waham. Na ten moment mam Maddisona, stać mnie oczywiście na Sona, Będę musiał sobie dokładnie też popatrzeć na ich statystyki. Na razie Maddison jest u mnie w składzie. Ten powrót po jego kontuzji trochę taki bumpy road bym powiedział, wygląda to różnie. No ale jeżeli ktoś ma tutaj być z Tottenhamu, no to tak naprawdę tylko tych dwóch zawodników, więc tylko ich będę rozważał. Na ten moment, tak jak mówię, mam Maddisona, Tottenham gra z Crystal Palace, z Aston Villą, Fulham nie ma podwójnej, ale nie ma też blanka, także jest dobrze. No i tutaj pokłosie trochę hype trainu, po tym co Bowen ostatnio zrobił, tak stwierdziłem, szukałem jakiegoś zawodnika na pomoc, nie mogłem nikogo takiego znaleźć w tańszej, że tak powiem, w tańszym przedziale, no ale ja mam trochę tutaj, że tak powiem, pieniędzy w tym teamie. Jeszcze w banku przy tym wildcardzie zostanie mi ponad 5 milionów, więc stwierdziłem, dobra, wezmę Bowena. Nie chciałem nikogo z Aston Villa, bo już tam kogoś mam, zaraz wam pokażę, więc stwierdziłem, że Bowen będzie dobrym wyborem, żeby trochę tutaj zdywersyfikować tych zawodników i nie mieć, nie wiem, trzech zawodników z Aston Villa i potem nikogo z West Hamu. A jeżeli kogoś z West Hamu miałbym wybrać, no to byłby to tylko, tylko i wyłącznie Bowen. No i ostatni zawodnik w pomocy, no to Palmer grający z Brentford. Trochę tak samo jak z Saką, że nie chce mi się marnować transferu na tego zawodnika, po prostu wolę go przetrzymać sobie gdzieś potem na ławce. Grają z Brentford i z Newcastle. Brentford ostatnio tragiczny mecz z West Hamem, Newcastle również traci po prostu te bramki jak na zawołanie. No a kto jak nie Palmer może je strzelać, więc Palmer w pomocy. No i atak to oczywiście Watkins za 8,6 miliona zostaje, nigdzie się nie wybiera. Też tutaj bez fajerwerków można powiedzieć w przyszłych kolejkach, że nie ma podwójnych, ale nie ma też blanka, więc mnie to usatysfakcjonuje oczywiście. No i pozostałych dwóch zawodników, no to jest przede wszystkim Dominik Solanke, którego już wcześniej chciałem zakupić na zasadzie transferu, no ale w takim razie skoro mam opcję zakupienia go przez wildcarda, no to to zrobię. Teraz mecz z Burnley. Nie wiadomo, czy zagra tam jakaś niby kontuzja, aczkolwiek powinno to wyglądać ok, z tego co słyszałem, z tego co widziałem na Twitterze, więc powinien w tym meczu wystąpić. No a na kolejną kolejkę wydaje mi się, że już powinien być na 100% gotowy i to będzie raczej mój kapitan na tej kolejnej kolejce. Kolejka z Sheffield i z Luton Town. Także dobry wybór myślę tutaj. No i potem niestety blank. Ale część myślę zawodników warto podwójnej kolejki posiadać. No i ostatni zawodnik to oczywiście Erling Haaland. No jego raczej też nie będę sprzedawał, nie muszę tego nikomu tłumaczyć. Patrzymy sobie jeszcze na szybko na ławkę rezerwowych. Turner, trochę taka budżetowa opcja. Nikogo innego w sumie nie potrzebuję, ale jest to warte uwagi, warte zapamiętania też na przyszłość. Jakbym chciał sobie kupić, nie wiem, Salaha, no to wtedy tą gotówką trzeba będzie mądrzej zarządzać, no i przez to, że wezmę sobie zawodnika, który gra, ale jest tani, no to mam trochę więcej swobody. No i obok niego na ławce zasiądzie Matty Cash. To też jest jeszcze trochę znak zapytania, ale stwierdziłem, że czemu by nie Polaka rodaka wziąć Barkley, który ostatnio dobrze się spisywał, asysty, bramki wpadały. Luton Town naprawdę w ostatnim czasie imponuje. Podwójną kolejkę mają, potem również grają, tak jak wspominałem, więc Całkiem dobry wybór, tak mi się wydaje, przynajmniej z tym Barkleyem może być. Wiadomo, że to jest ryzyko, ale jestem gotowy podjąć to ryzyko. No i ostatni zawodnik to Senesi, czyli dosyć taki ofensywny obrońca z Bournemouth, który lubi te ofensywne akcje, lubi te ofensywne wypady do przodu. Podwójna kolejka oczywiście. No i potem to sobie tak do tej kolejki podwójnej pozmieniam, że właśnie oczywiście wszyscy ci z podwójnymi będą grać i tak dalej, i tak dalej. Ale plan jest taki, żeby już żadnych transferów przez dwie kolejki nie zrobić po tym wildcardzie. Także fingers crossed, że nie będzie żadnej kontuzji. No i dopiero potem po tej kolejce pustej, że tak powiem, ten skład sobie uwolnić za pomocą tych dwóch transferów. Więc plan myślę, że jest całkiem ciekawy. Kwestia kapitana jeszcze na sam koniec, tak? Kwestia kapitana na ten moment jest kilku ciekawych tak naprawdę pretendentów do kapitana. Jest to Saka, grający z Sheffield, które wiemy, jak radzi sobie defensywnie, radzi sobie po prostu, powiedzmy delikatnie źle. Jest Palmer, grający z Brentford, które ostatnio też nie popisuje się, że tak powiem, ale Brentford ma to do siebie, że jeżeli gra z mocniejszymi drużynami, bardziej się cofa, grają wręcz na taką piątkę obrońców, no i ciężko jest tą linię obrony trochę przebić. Był przykład w meczu z City, no tym pierwszym meczu z City, tak? Tam City naprawdę się męczyło, dopiero Foden trochę tam otworzył wynik. No i Haaland, grający z United, który właśnie raczej błyszczy w takich spotkaniach, gdzie drużyny będą atakować, będą, że tak powiem, właśnie nacierać na siebie, a nie będą, że tak powiem, schowane i bronić, nie wiem, 0-0, tak jak właśnie Brentford. Więc wydaje mi się, że to jest najlepszy przykład, dlaczego Haaland byłby kapitanem w tym Game Weeku, najlepszym wyborem może nawet. Więc u mnie na ten moment Haaland ma opaskę kapitańską, Saka ma wicekapitana. Głównie właśnie ze względu na to, że spodziewam się otwartego spotkania, to są derby, także będzie na pewno ciekawie. No i według statystyk, które prezentuję na Twitterze Fantasypedia, link będziecie mieli w opisie, zobaczcie sobie fajne statystyki, gość rzuca, no to United najwięcej traci bramek przez środek. A kto tam gra? Erling Haaland. Więc tak to wygląda na ten moment. Dajcie mi znać, czy macie jakieś pytania. Jeszcze ten filmik pasowałoby zrobić mi o tym, jak używać tych wszystkich boosterów i tak dalej, kiedy to zrobić. Mogę Wam teraz na szybko powiedzieć, że jeżeli właśnie macie wildcarda, no to teraz lub w następnym gameweeku jest szansa go odpalić. Jeżeli nie, no to wtedy w 29 dobrze by było użyć tego free hita, a wildcarda trochę później. Pamiętajcie, że wildcard jest taką najmocniejszą kartą, jaką macie z tych wszystkich perków. I to jest coś ważnego, to jest coś do zapamiętania. Dajcie mi znać, czy byście coś zmienili w tym drafcie, czy może byście dali jakiegoś innego zawodnika. To na tyle. Żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie. Cześć!